Mamy AC równe 6 cm. To będzie nasz bok B. Wiemy, że środkowa CE ma długość 5 cm. Zatem zaznaczę środkową CE, środek odcinka AB, czyli to będzie mój punkt E. Łączę CE i mam środkową CE. Ona jest równa 5 cm. Co mam wyliczyć? Wysokość opuszczoną z wierzchołka C, czyli szukana jest wysokość naszego trójkąta H. Zanotuję H szukane. Dobrze. Teraz zastanówmy się, przeanalizujmy nasze zadanie. Mamy dany bok B, mamy środkową CE, nie mamy boku A, nie mamy boku C. Jedynie wiemy, że tutaj mamy 1 drugą C i tutaj 1 drugą C, bo punkt E jest środkiem odcinka AB. Zatem mogę tutaj sobie przeanalizować jeszcze bardziej zadanie, wiedząc, że jest to trójkąt prostokątny. A skoro jest to trójkąt prostokątny, to gdybym chciał narysować okrąg opisany na tym trójkącie, to powiedziałbym, że jego promień jest równy dokładnie 5 cm, bo to jest odcinek CE. Więc jeśli tutaj jest 5 cm, to i tutaj jest 5 cm i tutaj jest 5 cm. Co z tego mogę wywnioskować? R jest równe 5 cm, a to jest równe 1 druga C. Stąd wiemy, że C musi być równe 10 cm. Świetnie. Już mamy bardzo dużo w naszym zadaniu. Skoro mam przeciwprostokątną C, no to mógłbym znaleźć jeszcze co? Jeszcze mógłbym znaleźć przyprostokątną A. W jakim celu szukałbym tej przyprostokątnej A? Bo wiem, że mógłbym wówczas policzyć pole trójkąta ABC. W jaki sposób? 1 druga B razy A. A po co liczyłbym to pole? Bo gdybym to pole miał, to wiem, że również pole trójkąta ABC To jest 1 druga podstawa, czyli C, razy szukana wysokość H. Gdybym znał to pole i znał C, wyliczyłbym H. Jeśli chcę policzyć pole, muszę znaleźć A. Czy jestem w stanie znaleźć A? Oczywiście, że tak. Mam przecież trójkąt prostokątny. Jedna przyprostokątna, druga przyprostokątna i przeciwprostokątna. Dwa boki dane, szukany trzeci, co stosuję? Twierdzenie Pitagorasa. Zatem a kwadrat plus moje b kwadrat to 6 kwadrat równe c kwadrat, czyli 10 do kwadratu. A kwadrat plus 36 równe 100. Zatem a kwadrat to 100 minus 36 to 64. Pierwiastkuję. A jest dodatnie, bo to jest długość odcinka, zatem a jest równe 8 cm. Mamy a. Wracamy do naszego pola, czyli do tego miejsca. Chcę wyliczyć pole trójkąta. Zatem liczę pole mojego trójkąta. Pole to 1 druga, moje b to 6 razy moje a 8. Zatem pole 24 cm kwadratowe. W jakim celu liczyłem pole? Żeby wstawić do równania tego. Zatem teraz dokładnie zajmę się tym równaniem. Za pole daję 24, 1 druga razy moje c to 10 i razy szukana wysokość h. Zatem 24 to 5h. Obie strony dzielę przez 5. Wysokość szukanego trójkąta opuszczona z wierzchołka kąta prostego to 24 piąte, inaczej 4 całe i 4 piąte centymetra. To jest odpowiedź do naszego zadania. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.